Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnej rozmowie wideo w serwisie kolorowe ptaki kropka com. Dzisiaj trochę porozmawiamy o odchudzaniu, a naszym gościem jest pani Katarzyna Witczak-Sawczuk z Zakładu Dietetyki i Żywienia Klinicznego Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Dzień dobry Pani Katarzyno.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Pani Katarzyno, rozmawiamy dlatego, że w Białymstoku ruszyły specjalne badania, które mają pomóc osobom z otyłością. Kto może się do tych badań zgłosić?
W naszych badaniach poszukujemy markerów otyłości, także szukamy osób, które faktycznie już zachorowały na tę otyłość, czyli ich wskaźnik B M I będzie wyższy niż trzydzieści kilogramów na metr kwadratowy. Przypominając, B M I obliczamy właśnie na podstawie masy ciała wyrażonej w kilogramach i wzrostu w metrach podniesionych do kwadratu. Dodatkowo wskaźnik B M I nie powinien u tych osób przekraczać trzydziestu dziewięciu i dziewięciu. Tutaj już nie klasyfikujemy do tego badania osób z otyłością olbrzymią, ze względu na to, że tam już bardzo często są zaburzenia metaboliczne troszkę wyższego szczebla.
Każdy, kto do tych badań się zgłosi, otrzyma kompleksowe badania. Zazwyczaj trzeba za nie płacić, a tutaj niekoniecznie, więc też spora korzyść. Co dokładnie przebadamy, jeżeli się zgłosimy na Uniwersytet Medyczny w Białymstoku?
A tutaj badań faktycznie mamy dosyć dużą pulę. Badamy krzywą cukrową, czyli najprościej mówiąc stężenie glukozy na czczo i po obciążeniu doustnym roztworem glukozy. A tutaj, jeżeli ktoś był diagnozowany w kierunku cukrzycy lub panie, które mają za sobą ciążę, wiedzą, na czym to badanie polega. Dodatkowo przy tym badaniu krzywej cukrowej oceniamy też stężenie insuliny, które nam mówi o tym, czy pacjent ma jakieś problemy, na przykład z insulinoopornością. Dodatkowo sprawdzamy wszystkie parametry wątrobowe, sprawdzamy profil lipidowy, czyli tutaj ten cholesterol, o którym też dużo się teraz mówi, i sprawdzamy parametry stanu zapalnego, no bo otyłość jako choroba przewlekła będzie charakteryzowała się tym nadmiernym gromadzeniem tkanki tłuszczowej, a tkanka tłuszczowa wydziela nam szereg substancji, które faktycznie mogą ten stan zapalny indukować.
I tutaj jeszcze trzeba dodać na sam koniec, że te badania to nie jest odchudzanie, to są badania i wyniki, które otrzymamy. Z tym wszystkim możemy dopiero pójść do dietetyka i zacząć to nasze leczenie, jeżeli takie będzie potrzebne. A jak uzyskać więcej informacji, jak się do Państwa zgłosić?
Jeszcze dodam, że poza badaniami laboratoryjnymi też wykonujemy analizę składu ciała, więc pacjent już ma, tak jak Pan wspomniał, naprawdę bardzo dużą pulę wyników, z którą może się udać do lekarza. Pacjenci są zapisywani pod numerem telefonu, który pozwolę sobie podać. Numer telefonu siedemset dziewięćdziesiąt osiem dwieście osiemdziesiąt sześć sześćset siedemdziesiąt. I pod tym numerem można dzwonić od godzinki dziewiątej do godzinki szesnastej i wtedy są osoby już umawiane konkretnie na wizytę, na daną godzinę i dany dzień. Nie ma czekania w kolejce tutaj, tak? Jesteśmy umawiani konkretnie, pacjent przychodzi i jest od razu przyjmowany.
I niestety, ale choroby wywoływane otyłością w kolejce także nie poczekają, a ten problem w Polsce coraz większy i coraz większy także na świecie, także zachęcamy do tego, żeby zapisywać się do tych badań, które prowadzi Uniwersytet Medyczny w Białymstoku, a na moje i Państwa pytania odpowiadała dzisiaj Katarzyna Witczak-Sawczuk z Zakładu Dietetyki i Żywienia Klinicznego właśnie tegoż uniwersytetu.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia.